Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Po takiej pewnej przerwie przeziębienie na mnie to wymusiło, ale teraz powracam z dosyć ciekawymi informacjami i od niej na początku sobie zacznę. Będzie to na pewno bardzo ciekawa informacja dla graczy ATS-a, ponieważ już z 30 listopada, czyli w ostatni dzień tego miesiąca, ukaże się kolejny nowy stan do ATS-a, czyli Kansas. W związku z tym dostaliśmy również oficjalny zwiastun tego dodatku, jest on dostępny na kanale studia, no i w chwili obecnej również widzicie jego urywek, no i dodatkowo też otrzymaliśmy oficjalną mapę tego stanu, no i jak się okazuje, będzie tutaj zawarte łącznie 14 miast, a ich ułożenie plus oczywiście siatkę dróg możecie w chwili obecnej zobaczyć. Także ci, którzy bardzo czekają na ten stan, muszą jeszcze trochę się uzbroić w cierpliwość, jeszcze około 2 tygodnie czekania, no i ten stan wyjdzie już oficjalnie w czwartek 30 listopada bieżącego roku. Do tego jeśli ktoś się jeszcze, nie wiem, waha albo chciałby co nieco zobaczyć sobie z tych terenów, no to 11 listopada SCS Software na swoim kanale opublikowało ponad 30-minutowy gameplay właśnie z tego dodatku, więc można sobie zobaczyć, jak przynajmniej pewna część okolicy tego dodatku wygląda. Całość tego materiału znajdziecie na kanale studia. A więc jeszcze chwila, moment i kolejny stan zawita do ATS-a. Jeszcze, jak wiemy, trwają w chwili obecnej prace nad Open Betą wersji 1.49. No wiadomo, że ta wersja będzie najważniejsza w chwili obecnej dla ATS-a. Pewnie zostanie już oficjalnie wydana ta wersja w następnym tygodniu, ewentualnie maksymalnie przygotują ją i wydadzą do początku tego ostatniego tygodnia tego miesiąca. Na pewno przed 30 listopada ta wersja do ATS-a się pojawi, ale pewnie wszystko ogarną już w następnym tygodniu, pewnie też do ETS-a wtedy to wyjdzie. No i powoli będzie można już zamykać w sumie ten rok. Szybko to w sumie zleciało, prawda? I jeśli chodzi o informacje o Kansas i o samym ATS-ie, to tyle. Teraz informacja nie z bloga, a z Twittera SCS Software, gdzie studio podało dalej tweeta profilu Renault Trucks z takim komentarzem, że coś się dzieje, miej oczy szeroko otwarte. W tym tweetie Renault Trucks jest informacja o tym, żeby wziąć udział w tworzeniu nigdy wcześniej niewidzianej ciężarówki, jaką jest Renault Trucks E-Tech T, która będzie pomalowana światłem dzięki specjalnej farbie. No i to jest taki mini konkurs, czy po prostu pewne wydarzenie o nazwie The Good Truck, czyli dobra ciężarówka. No i wszystko skupia się wokół w pełni elektrycznej ciężarówki Renault Trucks E-Tech T, gdzie przy użyciu specjalnej farby będą tworzyli jakiś projekt, jakieś może specjalne malowanie, coś w tym stylu. Plan na ich stronie zakłada, że w listopadzie zaproszą do swojej siedziby w Lyonie znanych kierowców ciężarówek z całej Europy, aby pomogli im wyobrazić sobie różne wersje tego świetlistego projektu. Niedługo potem ty zagłosujesz na preferowaną wersję i w 2024 w oparciu o wyniki tego głosowania pomalujemy światłem Renault Trucks E-Tech T. Także na chwilę obecną jest tworzony projekt, co ciekawe Wczoraj i dzisiaj, czyli 14 i 15 listopada w Lyonie, zjechali się właśnie ci wcześniej wspomniani kierowcy, jak i również zespół firmy SCS Software i zapraszałem ich, aby byli świadkami pierwszego Renault Trucks E-Tech opuszczającego naszą fabrykę i to właśnie tę ciężarówkę pomogą nam zaprojektować przy użyciu tej specjalnej farby, także oni tam będą robić jakiś projekt, a my potem będziemy mogli zagłosować na najlepszy projekt. W ogóle SCS Software jest tutaj ekskluzywnym partnerem i wspominam o tym wszystkim z tego powodu, że najwidoczniej potem w grze coś będzie związane z tym, więc albo może potem dostaniemy po prostu to zwycięskie malowanie w grze dla Renault Range T. Może pewne elementy właśnie z tej ciężarówki się pojawią, jak może wnętrze czy jakieś inne elementy, bo one będą się wyróżniały, a może sama ciężarówka pojawi się w takim razie w następnym roku, no bo sam Paweł Wszebor już przebąkiwał trochę, że w następnym roku może pewne elektryki się pojawią, może więcej zapowie na przykład na świątecznym streamie, no zobaczymy. Także może się okazać, że faktycznie tutaj będzie jakiś elektryk w ETS-ie i może to właśnie będzie ta ciężarówka od Renault. No zobaczymy. W każdym razie coś tutaj szykują. Nie bez powodu studio jest tutaj tym ekskluzywnym partnerem, więc za jakiś czas coś z tego wyjdzie. Natomiast na koniec tego materiału jeszcze wspomnienie o tym, że jak co roku odbywa się na Steamie czeski i słowacki tydzień gier, gdzie SCS Software też bierze w tym udział. Jest to takie wydarzenie, gdzie twórcy z Czech i Słowacji cieszą się, celebrują, no i oczywiście promują swoje produkty. No i oczywiście studio też tutaj tak jakby bierze w tym udział. Nie ma z tej okazji takich pełnych promocji na te wszystkie dodatki, jak i gry. Natomiast przygotowali specjalny pakiet, w którym taniej można kupić podstawkę ETS-a i ATS-a, jeśli kogoś to interesuje. Natomiast dali znać, że podczas wydania dodatku Kansas takie promocje będą dostępne, bo mają po prostu ograniczoną liczbę takich użyć, wykorzystali raz na Bałkany i chcą zaplanować też na premierę Kansas, więc jeśli kogoś to interesuje, no to 30 listopada w dniu premiery dodatku Kansas będzie można zakupić jeszcze inne dodatki, czy też inne gry studia po znacznie obniżonych cenach i możliwe, że jeszcze jakieś ciekawe tutaj pakiety przygotują dla ATS-a. Natomiast jeśli coś ciekawego zapowiedzą jeszcze, bo kiedyś, no kilka razy nawet podczas takiego tygodnia tych czeskich i słowackich gier zapowiadali, jak chociażby kolejne stany. Jeśli coś się pojawi, to oczywiście dam wam o tym znać w następnym materiale lub w jednym z następnych. No i na sam koniec jeszcze wspomnienie o tym, że SCS Software udostępniło kolejny materiał z serii SCS On The Road, tym razem znowu wszystko wokół tej siedziby Scanii, tej wyprawy właśnie do Szwecji, gdzie testowali teraz bardziej offroadowe tereny, no i bardziej przystosowaną do tego ciężarówkę. Ale jeśli ktoś tutaj już się podniecał, że no w takim razie takie zestawy będą za niedługo dodawać, no to spokojnie, raczej nie. To jest tylko materiał typu ciekawostka i nadal wszystko jest związane z tą ich wyprawą, jaką odbyli już jakiś czas temu do siedziby Scanii, jak udali się do Szwecji. Nie sugerowałbym się tym materiałem, że coś tutaj wielkiego oznacza. Nie twierdzę, że tego typu zestawy w ogóle się nie pojawią nigdy w grze, nie no, tego nie mówię, ale Po prostu nie sugerowałbym się tym, bardziej bym patrzył może na to, co zapowiadają, co pokazują w samej grze, na czym pracują, jeśli chodzi o same modele w grze. To już dawałoby więcej do mówienia, bo tutaj to tylko taka ciekawostka, można powiedzieć też taka promocja. Zresztą byli jakiś czas temu też w muzeum, no i z tego też na razie nie przeradzają się jakieś zabytki czy klasyki, które by trafiły do ETS-a. A poza tym tutaj przypomnę, że w chwili obecnej na pewno oficjalnie wiemy, że pracują nad tymi nowymi, jak i też mocniejszymi jednostkami, przynajmniej jedna jest taka najmocniejsza, ta mająca 770 koni, którą już zapowiedzieli na początku tego roku, no i do dzisiaj jej jeszcze nie ma i w sumie w tym roku jej nie będzie, więc ciekawe, że im schodzi tak długo z tym. Pewnie muszą przejść niesamowite testy, żeby taka jednostka, czy właściwie te wszystkie jednostki pojawiły się w grze, bo wiecie, one tak mocno przecież się wyróżniają, prawda? Zwłaszcza dźwiękiem. Także jeśli ktoś tutaj tworzył już teorię, już tutaj podniecał się, że to trafi do ETS-a, to spokojnie, no nic to takiego nie oznacza, tylko film ciekawostka, aczkolwiek może kiedyś trafi, może kiedyś w końcu dostaniemy jakieś specjalne czy lepsze zestawy do dyspozycji w grze, no ale wiecie, jak to z tym morzem w SCS Software, no u nich to morze to jest duże i głębokie najwidoczniej, a na samym dnie to pewnie leżą te wszystkie rzeczy, które no chcielibyśmy już dostać, takie duże i sensowne. Może nam Pawełek za jakiś czas co nieco z nich obieca. Może, że przy premierze Kansas, a może na święta. Zobaczymy. W każdym razie jeśli chodzi o ten materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.